Let's see what they got. Oh boy.
I have your back, Ratchet.
Awesome! Ready, pal?
Cześć, siemanko, także lecimy z kolejnym odcinkiem Ratchet i Clank. I tak, przede wszystkim mała informacja. E, nagrywałem sobie odcineczek i coś się schrzaniło. I tą planetę Gaspar praktycznie całą zrobiłem już wcześniej w tamtym odcinku, ale po prostu nie odtwarza mi w ogóle wideo, więc naprawdę was przepraszam. Także będziemy sobie kontynuować tą całą fabułę. Ja tutaj miałem do zrobienia przede wszystkim do zdobycia dwadzieścia mózgów wcześniej i później miałem do zdobycia chyba sześćdziesiąt tych mózgów wszystkich. Za dwadzieścia mózgów było chyba zdobycie tego infobota całego. A teraz co tutaj mamy? Te sześćdziesiąt mózgów mamy zdobyte. Także lećmy sobie oddać te zadanko. Mam nadzieję, że ten odcinek się nagra. Oczywiście prosiliście mnie, żebym przyciszył tutaj dźwięki, efekty dźwiękowe, także zrobiłem to, mam nadzieję, że będzie dobrze. Jeśli będzie, jeśli nadal będzie coś nie tak, to dajcie mi znać w komentarzach. Kurde, naprawdę nie wiem, co się stało. Chciałem po prostu wszystko wam nagrać, no ale tak wyszło, a nie inaczej. Po prostu przy, nie wiem, drugiej minucie całkowicie odcinek się schrzanił, nie? No sorry. Dobra, oddajmy może mu to zadanko.
Chyba zebrałeś wszystkie, a teraz stworzę swoją armię.
Raczej użyję ich dla dobra blargów.
Jasne, tak. Szykuj się na dzień zapłaty, Daryl. Zwędziłeś mi kanapkę z tuńczykiem z lodówki. Zadarłeś mnie z tym blargiem, co trzeba!
Także tutaj dostaliśmy od niego coś ekstra.
Zaprojektowałem dla ciebie sprytny gadżecik. Jak uderzysz kluczem, łamacz skrzynek zniszczy wszystkie pobliskie skrzynki i zgarnie śrubki z większej niż normalnie odległości. Jest prawie tak przydatny jak mózg telepatornicy.
No super. I tak, co jeszcze na tej planecie można było zdobyć? Przede wszystkim dwie złote śrubki, także ja sobie je zdobyłem. Ach, powiem wam szczerze, że no... No i troszeczkę tych kart tutaj pozdobywałem. Zobaczmy sobie te karty może, bo ja mam nadal tą kolekcję kart. Tutaj coś odblokowaliśmy. Otwórzmy sobie. Jeśli da się, nie wiem, wrócić tutaj do jakiegoś e, wcześniejszego ładowania gry albo coś takiego do zapisu przede wszystkim, to dajcie mi znać w komentarzu, bo ja nie mogłem przede wszystkim znaleźć tego. Bo myślałem, że nagram jeszcze raz sobie ten materiał i wam to wszystko pokażę, no ale nie znalazłem i nie, nie udało mi się tego zrobić. E, co tutaj mamy jeszcze? Mamy aż trzydzieści sześć tysięcy tych śrubek.
Ech, tutaj może sobie coś ulepszymy. dwadzieścia siedem aż rarytanium mamy. O kurde, no jest tego. Granatnik Predator. Mamy też Zurkona Juniora. Także to może sobie chyba na fulla już zrobimy. Zobaczymy, czy nam się uda. Co tu jeszcze mamy? To, to. Okej. Tak, pan Zurkon jest na fulla. Co by teraz zrobić, tak? E, Pożoger. Też go często używam. E, co tu jeszcze używam w sumie? Ten granatnik też. Też bym sobie go zaczął tutaj odblokowywać może. Także odblokowano tajemnicze ulepszenie. Rdzenie krytyczne. Każda rakieta posiada rdzeń z fluginium, który powoduje większą eksplozję. Ok. E, co jeszcze może tutaj sobie odblokujemy? Pirocyt... Pirocytor, o. Tak. O właśnie, tutaj dostałem też e, komentarz, jeśli chodzi o te dodatkowe rarytanium, czyli jak będę się wracał po prostu na wcześniejsze planety i będę używał tego pirocytora, także będę do, dostawał te rarytanium, żeby sobie szybciej ulepszać. Także dzięki wielkie za informację, jest bardzo przydatna, nie wiedziałem w ogóle o tym. O, proszę, tutaj tak samo mamy, pewnie, że sobie to odblokowujemy. Super. Co tu jeszcze możemy? Tutaj, to też sobie robimy na fulla. Ech, ten granatnik, czy nam się uda go polepszyć jeszcze? A czy może tego, pożogera może? Tak, i to by było na tyle. Żadnej broni tutaj już nie mamy. To co? Lecimy na następną planetę.
Tak jak mówię, jeśli dacie mi znać, że mogę sobie gdzieś odczytać jakiś zapis, żebym mógł się wrócić, to chętnie to zrobię i nagram ten odcinek, ale nie wydaje mi się, że to się da zrobić. Także po prostu będziemy sobie lat tutaj kontynuować tą fabułę Ratcheta. Dobrze, gdzie teraz możemy lecieć?
Dane.
Tak, na batalię to jest następna planeta, którą możemy sobie odwiedzić. I tutaj tak, udaj się do fortu.
To co, pomożemy strażnikom obronić Gwiazdotron?
No i tutaj mamy jakieś pojedź po szynie. O, tutaj mamy zbierz karty żubra.
Coś mi mówi, że wciąż mamy ważne sprawy na planecie Rilgar.
No pewnie, że mamy, tylko że ja muszę sobie zobaczyć te swoje karty, ile mamy tutaj tych kart żubra, żeby sobie to wymienić. Także lecimy na batalię.
Ratchet, udaj się do działa obronnego i pokaż blargom, z kim zadarli.
No pewnie, że tak zrobimy.
Ratchet, zgłoś się! Walczę wewnątrz miasta! Potrzebuję wsparcia!
Zaraz tam będę.
Stać na zakup pana wojny!
Tak? A gdzie tutaj możemy sobie to kupić? Ten pan wojny. Chyba tutaj nie mogę na razie.
Oto działo obronne Gwiazdotron. Drek wyłączył je impulsem elektromagnetycznym. Trzeba je włączyć.
Tak możemy. Dobra, pan Zurkon, dawaj tu. No a jak? Mordujemy.
Towarzystwo.
Także pan Zurkon nam tutaj robi robotę.
Dobrze was widzieć. Chodźcie, pomożecie mi oczyścić miasto.
O cholera.
Kłania się prezes Drek.
Kurde.
Niszczycie Gwiazdotronu, wylatujecie natychmiastowo.
Poczekaj, poczekaj tam na mnie. Ja tutaj chcę sobie coś odwiedzić.
Musimy przejść na drugą stronę.
No dobra, jak już tak szybko, to później sobie będziemy tutaj to zwiedzać. Tą planetę. Mam nadzieję, że wszystko się nagra. I będzie wszystko w porządku. Czekajcie. Eee, tak, może tak to będziemy robić. A, takie buty.
Wychodzą ze śniegu.
O kurde, nie, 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 nie! Co to w ogóle było? Ja pierdzielę, ale to zrąbałem.
Musimy przejść na drugą stronę.
O cholera.
Ze śniegu.
Nie!
Nie dajcie mu się zbliżyć do korby!
Szybko! Musimy przejść na drugą stronę.
Dobra, jesteśmy tu. Pana Zurkona poproszę tutaj. W mordę ty jeża, co to było?
Jeszcze nie zabiliście! Którego
Kurde no, niedobrze, niedobrze.
nie zawieść!
Pan Zurkon przybył mordować.
A gdzie jest pan mały Zurkon?
Musimy wysunąć most!
Wow.
Wskakuj na korbę!
Dawaj mi tu pana. Ty, ja tu mam mało H P, halo.
A nie chcecie pana Zurkona?
Ja. Ledwo, ledwo. Ja poproszę H P.
Chodźmy! Gwiazdotron jest tam!
Dajcie mi H P, halo.
Jeśli nie zniszczymy Gwiazdotronu, nasza mobilność w sektorze będzie bardzo ograniczona.
O kurde.
Porażka
Zniszczony!
Dobra, no to mamy zniszczone.
Na pewno nie miałeś takich atrakcji.
No nie miałem.
Dalej, załogo! Naprzód!
Tutaj coś mamy. O, tam nie możemy sobie już wejść.
Chyba nie jest naturalnym środowiskiem dla lombaksów.
No chyba nie.
Bardzo śmieszne.
Tak naprawdę to jestem na jedno uderzonko. Także nie chciałbym tutaj zginąć. Tam mamy coś. Szybko, szybko.
Nanotyp.
Dziękuję.
Może jeszcze się zdrzemniesz, lumpaksie?
No pewnie, zaraz się zdrzemnę.
Wygląda na to, że przysłali
Czy ona mi w ogóle pomaga? Halo? Kurde. Ojeju, ale mi słabo idzie, ale mi słabo idzie. Jestem taki słaby. Dobra. Musimy się tutaj skupić. Dawaj mi pana Zurkona.
Pan Zurkon przybył mordować. Wierzchajcie
Mamy tutaj awans.
Wygląda na to, że przysłali posiłki. Bierzmy się do roboty.
Teraz nam to lepiej wyszło. Co tu jeszcze jest? Cholera. I to by było chyba na tyle. Dawaj mi tu pana Zurkona. Pan Zurkon tutaj zrobi całą robotę. Halo, proszę mnie tu nie bić. Co to w ogóle jest? Tutaj jesteś, kolego.
Uwaga, żołnierze! Dział kadr twierdzi, że nie mogę was zwolnić za niezabicie strażników Kalaka.
Tutaj możemy sobie wysunąć następny most.
Dlatego zarząd i ja postanowiliśmy zaoferować wam małą premię motywacyjną.
Także lecimy dalej.
Który wyprawi strażników na tamten świat, otrzyma w nagrodę wycieczkę all inclusive na trzeci pierścień Halabaszu. Imprezy, wycieczki orbitalne.
O, nie mogę tutaj pana Zurkona, ale tutaj możemy sobie coś doładować. Dobrze. Pan Wojny. No dobra, no to kupujemy pana Wojny. Czy możemy go ulepszyć? Pewnie tak. Ale nie dużo. Obrażenia przy trafieniu, a tutaj co mamy? Obrażenia obszarowe. Może jedno tak. A tutaj? Co to jest? O, holokarty. No nieźle. No i to by było na tyle w tym momencie. I tak, tutaj sobie musimy dać yy, Pożogera. Tutaj mamy to, pana Zurkona. Yy, a pan Wojny? Pan Wojny jest tutaj.
Wieżyczki laserowe naprawdę mogą być problemem. Trzeba będzie znaleźć inną drogę. Na pozycję! Osłaniam!
No dobra, jak osłaniasz tak jak wcześniej, no to może być ciężko.
Ta powierzchnia jest zjonizowana. Użyj magnebutów.
Kurde. Już napierdzielają we mnie. Hmm. Magnebutów, tylko tak, oni napierdzielają do mnie tą.
Młody Lombax wiedział, że będzie musiał znaleźć inne przejście.
A, tutaj, okej, dobra, tutaj mamy.
Okażą się przydatne.
Tędy sobie możemy przejść.
Nieźle, Ratchet.
Cholera. Lecimy z tym.
Podoba mi się to. Jeżeli Clankowi uda się zniszczyć Gwiazdotron, będzie mógł podbić każdą planetę W tym systemie.
No mi też, kurde.
Gdzie jest kapitan Quark?
Dobra, przeszliśmy.
Ponoć załatwia jakieś pilne sprawy wagi galaktycznej.
Hmm, dziwne. W takim razie mamy robotę.
I to by było na tyle. Do widzenia. Tu nam się coś pali. Uciekamy. Dobra. Mamy to. Jak na razie idzie dobrze.
Czy pan Zurkon już?
Och, cholera.
Okej, to teraz może spróbuj wyłączyć wieżyczki fuzyjne od środka.
Kurde. Wow! Pan Zurkon powraca. No to dobra, lecimy z tym. Tutaj mamy coś wyłączyć. Także pewnie zaraz sobie to zrobimy. Tutaj sobie tylko te skrzyneczki porozwalamy oczywiście. No okej. Gdzie to jest?
Zurkon się nudzi.
Spokojnie, panie Zurkonie. A, cholera, może nie tak. Tutaj coś mamy. Właśnie, widzicie? Mamy tam złotą śrubeczkę, proszę. Aha, dostaliśmy. Proszę bardzo. Jest śrubeczka. I teraz tak. Przede wszystkim gdzieś tutaj coś mamy wyłączyć. Zaraz wszystko tutaj zobaczymy. Gdzie my to tutaj mamy?
Ratchet, odezwij się. Muszę wejść do środka. Poszukaj jakiejś korby.
Zaraz, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Już tutaj szukam. Na razie przede wszystkim zwiedzam.
Skrzynię? Marnujesz czas pana Zurkona na skrzynię?
Nie no, szukamy tutaj wejścia, tak? Musimy tutaj otworzyć drzwi.
Poszukaj jakiejś korby.
No już, spokojnie. Halo. Już szukam. Gdzie ta korba tutaj się znajduje? Tędy przyszliśmy. No okej. Tam jest korba u góry, okej. To lecimy z tym.
Dawaj tutaj to. Proszę, mamy most już. O, i zgasły wieżyczki, tak?
Szykuje się masowany atak. Mam nadzieję, że jesteś na to gotowy.
No, mam nadzieję. Cholera.
Robot załatwiony!
Kurde, ale walą naprawdę mocno.
Chcę was tylko zabić.
No tak, tylko żeby mnie tu nie zabili. Bo było nie, będzie niedobrze. Który raz tutaj zginę już.
Rany! Dwa czołgi!
O cholera, dwa czołgi, dobra. Kurde. Pan Zurkon? Gdzie ten czołg?
Jeden czołg zniszczony!
Dobra, jeden czołg zniszczony właśnie.
Wszyscy!
Pan wojny.
Miesiące Wiktora von Irona.
Drugi czołg zniszczony. Pewnie, że tak. Ale ja poproszę tutaj naboje. Co my tutaj mamy? Śrubeczki. Halo, dzień dobry. Poproszę wszystkie śrubeczki. I oczywiście naboje. Dobra, tutaj chyba możemy sobie też otworzyć. Także otwieramy. Następny nam most nam tutaj się otworzył. Także tutaj coś mamy znowu. Czy tutaj coś będzie trzeba zniszczyć?
Jesteśmy przy dziale, ale zdaje się, że system jest zablokowany. Musimy je aktywować. I to szybko!
No to dawaj.
Hmm, może intruzer by się tutaj przydał.
No właśnie, i tutaj zobaczymy, ile tutaj mamy. O.
Ulepszyłam intruzera, żebyś mógł nim aktywować i dezaktywować pierścienie.
No okej, no dobra.
Sprawdź, czy działa. Dezaktywuj pierścień. Świetnie. A teraz przetestuj funkcję aktywacji. Świetnie. Dzięki. Pamiętaj, żeby korzystać z tej funkcji.
Okej. Cholera. Hmm. Teraz to. Nie tak.
Aha, proszę, jak szybciutko nam się udało.
Dobra robota, Ratchet. Wskakuj na działo. Będę cię osłaniać.
Już skakuję, lecimy z tym. Skakujemy na działo. Co tutaj będziemy musieli zastrzelić? To, to.
Zestrzelimy te statki jeden po drugim. Otwórz ogień, jak tylko działo się naładuje.
No pewnie tak. Tutaj mamy karabin.
Musi być w pełni naładowany.
Dobra, to te małe stateczki musimy tutaj...
pięć procent.
Dawaj, tutaj wszystko rozwalamy.
Działo jest gotowe. Strzelaj!
Bum! I nie ma. No dawaj następne.
Gwiazdotronu dwadzieścia pięć.
Gdzie leci pocisk? O cholera.
Działo Gwiazdotron uzbrojone.
Bum! Następne, proszę, jak ładnie poszło.
Gwiazdotronu dwadzieścia pięć procent.
No dobra, ale ja tutaj chcę sobie poniszczyć. Kurde, ktoś tu leci do mnie, halo.
siedemdziesiąt pięć procent. Jeszcze raz!
Wow!
Dobrze, masz oko!
Coś tu leci jeszcze, coś tu leci.
Gwiazdotronu dwadzieścia pięć procent.
Cholera. Coraz trudniej, coraz trudniej. Ale dajemy chyba radę powoli. Gdzie tutaj coś leci? Tutaj. Tam mamy jeszcze... Dawid.
Gwiazdotronu siedemdziesiąt pięć procent.
Tutaj coś leci. Tutaj strzelamy. Kurde. Nie udało się. Z...
Moc Gwiazdotron dwadzieścia pięć procent. Moc Gwiazdotron siedemdziesiąt pięć procent.
Tutaj jeszcze mamy.
Działo Gwiazdotron osłabione. Wykryto trafienie pociskiem. Auć.
Koniec? Koniec? Super. Z- Zniszczyliśmy statki.
Wycofują się!
Elegancko. Bardzo mi się to podoba.
Ma za swoje. Ze Strażnikami Galaktyki się nie zadziera.
No właśnie. Czyli z Ratchetem i Clankiem.
Powinniśmy wracać na statek.
Hmm. No tak. Czyli jak mamy wracać na statek, czyli na pewno sobie tutaj zwiedzimy tą planetę jeszcze, żeby ją tutaj całą sobie zrobić. A dzisiaj Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, hejka i mam nadzieję, że wszystko się nagrało dobrze.